Dzisiaj kolacja w czasy Mikołaja na prośbę darczyńców. Chciałem życzyć Państwu zdrowych, wesołych, spokojnych świąt, szczęśliwego nowego roku, to jeszcze sobie zdążymy na pewno pożyczyć. Natomiast, tak jak mówię, życzę wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, żebyście Państwo dzisiaj ten dzień spędzili w spokoju, radości i cieszenia się wspólną obecnością z bliskimi. Dobrze. I tu tak, są karpie, które dali mieszkańcy Kozłowszczyzny specjalnie dla bocianów. To są takie różnego rodzaju odpadki, które są właśnie przeznaczone dla bocianów, więc to też jest bardzo miłe, że ludzie po prostu o tych ptakach pamiętają i no i cóż, i też biorą udział w ich karmieniu. Także to jest oczywiście bardzo miłe. No i cóż, przystępujemy do kolacji.